Witam wszystkich bardzo serdecznie w moim kolejnym materiale na kanale, dzisiaj z gry War of Rights i dzisiaj wspólnie z Scorpiusem, który będzie prezentował broń, postaram się przedstawić karabin Lorenc M tysiąc osiemset pięćdziesiąt cztery. Jest to karabin, który został zaprojektowany w tysiąc osiemset pięćdziesiątym trzecim roku przez Józefa Lorenza. Broń była produkowana od roku tysiąc osiemset pięćdziesiątego czwartego do tysiąc osiemset sześćdziesiątego szóstego. Była to broń bardzo udana, uważana za jedną z lepszych, jedną z celniejszych broni. Kaliber broni to trzynaście przecinek dziewięć milimetra. Na początku stosowano pocisk kompresyjny Wilkinson Lorenc M tysiąc osiemset pięćdziesiąt cztery. Miał on kaliber trzynaście i pół milimetra. Później stosowano od roku tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego nieco większe pociski mini, które miały kaliber trzynaście przecinek sześć dziesiątych milimetra. W grze mamy do czynienia z pierwszym typem amunicji, z amunicją kompresyjną. Również mamy do czynienia z pierwszą wersją karabinu. Mamy stały celownik, jego nie da się wyregulować. Dopiero w wersji drugiej pojawia się celownik regulowany i on w wersji europejskiej jest regulowany na maksymalnie dziewięćset kroków. Jest to broń moim zdaniem pomimo tego jak najbardziej skuteczna, ja tą broń dość lubię. Szczerze powiedziawszy, parokrotnie miałem okazję zagrać tym karabinem w grze i mi się wydaje, że jest naprawdę solidną bronią. Tutaj ym, twórcy bardzo dobrze mi się wydaje oddali to, co wielokrotnie pojawia się na temat tego karabinu, że jest to broń celna, która na bardzo dużych dystansach zachowuje właśnie skuteczność prowadzenia ognia. Jak najbardziej ta broń się sprawdza i po prostu bez większego problemu jesteśmy w stanie zlikwidować przeciwników z dość dużej odległości. I o ile ta broń w Ameryce jak najbardziej się sprawdziła i jest dość dobrze odbierana, obie strony wykorzystywały ten karabin. Unia miała na wyposażeniu dwieście dwadzieścia pięć tysięcy, Konfederacja sto tysięcy tych karabinów. To w Europie reputacja tego karabinu została nadszarpnięta poprzez bitwę pod Sadową, kiedy to Austriacy niezbyt dobrze wykorzystali tą broń. Można powiedzieć, że chcieli atakować, gdzie to nie było całkowicie potrzebne. Austriacy mogli z dużo większej odległości razić przeciwnika swoimi karabinami odprzodowymi, natomiast karabiny odtylcowe no, w starciu na mniejszych odległościach wykazały się większą szybkostrzelnością i to właściwie zadecydowało o tym, że Austriacy przegrali tą bitwę. Podczas tej bitwy Austriacy wykorzystywali już zmodernizowane karabiny wzór tysiąc osiemset sześćdziesiąt dwa. Kolejne modyfikacje austriackie tej broni szły już w stronę modyfikacji sposobu ładowania, czyli modyfikacje odtylcowe, czyli Wanzl M tysiąc osiemset sześćdziesiąt sześć i Werndl M tysiąc osiemset sześćdziesiąt siedem.
Takiemu przystosowaniu do ładowania odtylcowego poddano sześćset tysięcy karabinów. Z ogólnej liczby wszystkich wyprodukowanych karabinów to jest około miliona. Za oceanem podczas wojny secesyjnej jak najbardziej ta broń wypadła dużo, dużo lepiej. Była uważana za broń solidną, celną i bardzo dobrze wykonaną. Trzeba tu również zaznaczyć, że warunki do wykorzystania tej broni podczas wojny secesyjnej były dużo, dużo lepsze, z racji, że obie strony konfliktu nadal wykorzystywały na masową skalę broń odprzodową, a broń odtylcowa była jedynie w sumie dodatkiem, bronią specjalistyczną. Chyba najsłynniejszym oddziałem, który Lorenc wykorzystywał, przynajmniej w pierwszej fazie wojny, jest Żelazna Brygada, nazywana przez konfederatów Brygadą Czarnych Kapeluszy. Oni właśnie wykorzystywali te karabiny. Jak najbardziej te karabiny można uznać za udane. Pojawiły się nawet niekiedy opinie, które uważały, że Lorenc jest celniejszy i znacznie, znacznie lepszy niż na przykład Enfield, który też był uważany za naprawdę solidną broń. Ja już powoli będę kończył. Napiszcie, co myślicie o karabinie Lorenc M tysiąc osiemset pięćdziesiąt cztery, jak wam się ta broń podoba. Czy mieliście okazję zagrać tą bronią w grze War of Rights? Ja parokrotnie miałem okazję zagrać tą bronią i na pewno chętniej wybieram ją niż na przykład Springfielda. Jak najbardziej uważam, że Lorenc jest pewniejszy. To jest może moje osobiste wrażenie, ale moim zdaniem naprawdę ta broń jest skuteczna. Na sam koniec zaprezentuję, jak wygląda ostatnio wprowadzony w aktualizacji system zabrudzeń w grze właśnie za pomocą karabinu Lorenc. Na pierwszy rzut oka wydaje się to nic szczególnego, jednak w ostatecznym rozrachunku właśnie takie szczegóły wpływają na to, jak jest gra odbierana, więc tutaj naprawdę plus kolejny dla twórców za to, jak dbają o grę i to, jak starają się ją rozwijać właśnie w nawet najdrobniejszych szczegółach. Tutaj podziękowania dla Scorpiusa zarówno za zrzuty ekranu, jak i za pomoc w realizacji filmu. Z mojej strony to tyle. Jeśli film Wam się podobał, no to zostawcie lajka, zasubskrybujcie kanał, komentarze jak zawsze są dla Was. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia, no i cześć!